Szanowni Państwo, okres grillowania rozpoczęty. Ja bym to może nazwał inaczej, bo ten grill to mi tak się kojarzy, wiecie, po amerykańsku, a nie po polsku. Zawsze za moich czasów chodziło się na ognisko, na ognisku piekliśmy kiełbaski, smażyliśmy mięso, piekliśmy ziemniaki. To było tak zwane ogniskowanie, czyli chodziło się na ognisko, więc ja może będę używał tekstu ognisko. Więc rozpoczął się okres ogniskowania i potrzebujemy zrobić sobie musztardę. Muszę Wam powiedzieć, że podczas mojego pobytu w Kazachstanie zauważyłem, jak Polacy sobie radzą, ponieważ tam nie było musztardy w takim zadupiu, gdzie ja tam właśnie się obracałem. Więc jak oni robili musztardę? Jest to bardzo prosty sposób. Jest to musztarda bez utrwalaczy, bez polepszaczy, bez smakaszy i tego wszystkiego dziadostwa z tą całą tablicą Mendelejewa. Jak oni robili? Przyglądałem się i stosuję to również u siebie, jak smażę kiełbaskę na ognisku lub jakieś tam mięso na ruszcie na ognisku opiekam, a nie na grillu. Bo grill to mi przechodzi przez gardło troszeczkę inaczej. Co robimy? Jak widzicie, mamy ten czosnek polski z Kazachstanu. Cholera, rośnie jeszcze, rośnie, rośnie. Już ma prawie ponad pół metra długości, no może troszkę więcej. Tak patrząc tego, no to gdzieś ma około 70-80 cm. Jeszcze jest zielony i jeszcze rośnie. Główki już są wykształcone, ale jeszcze są troszeczkę przymałe. Co my z tym czosnkiem robimy? Przede wszystkim bierzemy pomidory. Na 3 pomidory, które sparzyłem lekko, aby skórka nam ładnie schodziła, dajemy 4 główki czosnku. Co z tym robimy? Zobaczcie. Obiorę skórkę z pomidorów. Tu syn powiedział, że to tak elegancko schodzi, więc ja postaram się to zdjąć. Tak. Przekroję go na połowę. Ten pistolet wyrzucam, bo to jest niepotrzebne. Kroję na kawałki do garnka. Tak. O. Pokażę Wam musztardę w wykonaniu naszych rodaków, którzy... O, tak to ściąga, to się mnie tak ktoś to nauczył, że tak to ładnie schodzi ta skóreczka. O. No rzeczywiście schodzi ładnie. Tak. Jest to musztarda, która ma wszystkie pod sobą. Przede wszystkim jest zdrowa i którą sami możemy zrobić. Ona na pewno nie poleży nam, jak to te musztardy, wiecie, te państwowe, leżą po 2 miesiące, 3 miesiące. Ona poleży tydzień, możemy ją i 2 miesiące, 3 miesiące też trzymać, ale warunek jest jeden, mianowicie taki, że weźmiemy tą musztardę, spasteryzujemy, a później sobie słoiczka otworzymy i możemy tą musztardę wrąbać. No jeszcze mam jednego pomidora, jak powiedziałem, 3 na 4. 3 na 4. Ściągamy skórkę.
Już to coraz lepiej do wprawy dochodzę. Tylko muszę uważać na swoją piękną koszulę, bo dostałem ją w prezencie od kolegi, takiego Maćka, który mówi, że powinienem w innej koszuli wystąpić. Więc ubieram białe, aby się można było pochlapać. O, obrałem te nasze nieszczęsne pomidory. Teraz się zabiorę do obierania czosnku. No ten czosnek to wiecie, uporna masa. Ściągam. O, główki są, jak widzicie, podzielone już na ząbki. A nas ten czosnek właśnie interesuje taki świeży. On może być już taki, wiecie, dojrzały, ale najlepszy jest ten taki świeży. Teraz chwilę wyłączymy kamerę, bo to mi troszeczkę zajmie czasu i później, jak już będę miał czosnek w tym, pokażę, co z tym dalej zrobić. Jak widzicie, obrałem ten nieszczęsny czosnek, no może nieszczęsny, ale szczęsny. Wiecie, dużo obierania, bo jeszcze jest niedojrzały, ale zieleń tryska po prostu z niego. Coraz co z tym czosnkiem robili i robią nasi Polacy w Kazachstanie. Otóż wsypują to do tych pomidorów, które, jak widzicie, są tutaj zmieszane. Biało-czerwone, pięknie to wygląda. Te odpady. Bierzemy takiego blendera, oni to robią inaczej, oni to siekają, albo takimi młynkami to kręcą, ale my mamy technikę i zrobimy to w miarę szybko. O, widzicie? Robi się taka papka jak gdyby, bo taka musi być. No, można to skręcić jeszcze bardziej, zmiksować, ale wiecie, nie będziemy tutaj czekać. Cholera wie ile. Fakt jest faktem, że zrobiliśmy tą musztardę. To jest ta musztarda, którą robią nasi słowiańscy Polacy w Kazachstanie. Do baraniny, do różnego rodzaju mięs to stosują. Czy ona jest ostra? Robi się ją na słodko i na ostro. Ja zrobiłem na ostro. O! Można powiedzieć, że ryja wykręca, bo jest tak ostre. Ten czosnek daje ostrość.
Fakt jest faktem, że jakby tyle dał mniej tego, to by było może słabsze, no ale fakt jest faktem, że jest to niesamowite. I dlatego pokażę Wam, do czego tą naszą polską musztardę jeszcze wykorzystać, ale to już w następnym odcinku. Zamiast właśnie chodzić po tych sklepach i kupować tam musztardy do grillowania, musztarda do tego, a sarepska, a taka, owaka. Zróbcie sobie sami zwykłą polską. Jeżeli chcecie to przetrzymać na dłużej, żeby nie robić w następną niedzielę, to po prostu wkładacie do słoiczka, pasteryzujecie, macie ostrość tego. Im więcej czosnku, tym bardziej ostra. I jest to dwa w jednym. Musztarda, czyli pomidor i czosnek. Na ostro i na słodko możecie zrobić. Po co kupować? Z konserwantami, z różnymi duperelami, które wam tam nasypią, naleją, a wy się podniecacie, że jest ostrość. Ostrość to jest ten czosnek tutaj. I mało tego, tak na marginesie wam powiem, że jak się najecie tej naszej kazachskiej musztardy w wykonaniu Polaków, nie będziecie śmierdzić od tego czosnku. To jest proste. Pomidor zabija nieprzyjemny zapach. Więc zamiast kupować w hiper, super i tak dalej marketach, zróbcie sobie same, miłe panie, a zobaczycie, co z tego wyniknie i jaki będzie miało smak. Im więcej czosnku, tym ostrzejsza. Mniej czosnku, bardziej słodka. Ale tu nie ma żadnych konserwantów, bo to jest czosnek nasz i pomidory nasze. Pamiętajcie o tym. A później pokażę wam, do czego to możemy wykorzystać. Także przyjemnego ogniskowania z naszą polską, słowiańską musztardą. Dziękuję bardzo.